Siemanko, witam was bardzo serdecznie. To już jest dwudziesty czwarty odcinek. Jest was pięciuset pięćdziesięciu pięciu, co mnie bardzo cieszy. Oby ta liczba rosła. E, a teraz przejdźmy może do e, mniej fajnych rzeczy, czyli to, że ten odcinek nie będzie zbyt długi, nie będzie zbyt ciekawy, bo w sumie mogę wam tylko opowiedzieć, co tak naprawdę stało się w tym tygodniu, bo tyle się działo, że naprawdę nie dałem rady tego nagrać. Można powiedzieć, że to był taki tydzień bardziej organizacyjny, bo doszły teraz y, treningi, które zajmują mi dodatkowo dwie godziny łącznie z aerobami przez sześć dni w tygodniu. Także trochę tego wszystkiego jest, plus jeszcze gotowanie jedzenia, także to naprawdę zajmuje czasu i cała reszta. Eee, ale teraz już to wszystko sobie poogarniałem i będę mógł od tego przyszłego tygodnia właśnie zacząć nagrywać te ciekawsze odcinki. Nie takie właśnie informacyjne. Sam tego nie lubię, też wolę, jak się coś dzieje. No ale co zrobić, czasem tak bywa. A coś po prostu chcę wam przekazać, więc chociaż robię taki filmik. Eee, ale może opowiem wam jeszcze trochę na temat tego, co będzie się działo w przyszłościowych odcinkach. Eee, jest jeden temat, o właśnie taki. Tak, e, to jest Audi R S sześć, e, właśnie sześciokonne e, kombi. E, jak to się mówiło, najszybsze kombi, nie, najszy-, najszybszy rodzinny samochód na świecie, o, <laughs> coś takiego. E, będzie odcinek z tym samochodem. Mam nadzieję, że on będzie, wyjdzie dosyć ciekawy po mojej myśli, tak jak ja sobie to wszystko tam powyobrażałem, po-, poplanowałem. Także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Eee, no jest to wariat taki, kurde. Zobaczycie zresztą. Będzie to za parę tygodni dopiero, bo no na razie nie ma zbyt czasu na takie e, przyjemnościowe rzeczy. Ja właśnie wracam jeszcze do domu. E, Karo dołączy za jakiś, za jakąś godzinkę, coś takiego dojedzie. E, ja muszę posklejać filmik, e, wrzucić wszystko, ogarnąć się tylko trochę i możemy jechać, bo znowu jedziemy na urodziny. E, dlatego no cały czas jest coś, cały czas. No, ale przyszły tydzień będzie lepszy. A jeśli chcielibyście jakiś e, odcinek, żebym nakręcił, na przykład, nie wiem, dwadzieścia cztery godziny albo noc w, gdzieś w czymś, wiecie, nie wiem, w lesie, cokolwiek, takie odcinki bardziej e, ekstremalne niż te moje, które na co dzień robię, Albo jeśli ktoś z was e, wymyśli dosyć ciekawy odcinek, to po prostu zagramy w nim razem. Zrobimy grupę e, i będziesz w nim też ty. Możemy zrobić odcinek dwadzieścia cztery godziny w aucie, <laughs> na przykład. E, wiecie, takie trochę śmieszne te odcinki, nie? No, także jeśli coś fajnego wymyślicie i będziecie mieć dużo łapek pod komentarzami, no to zrobimy ten odcinek i będziecie zaproszeni. Będzie zaproszona ta osoba, która będzie miała właśnie e, najwięcej łapek w górę pod swoim komentarzem, mm, który wygra. Ja już jestem w domu. O, słonie trochę. Ciemno tu. O, od razu lepiej. To co? To by było wszystko w tym odcinku. Mm, fajnie, że oglądaliście. Yy, nie był to co prawda jakiś super odcinek, ale informacyjny jednak zawsze lepszy niż żaden. No, także ja wszystko zrzucam, montuję i widzicie to o godzinie osiemnastej. Także do zobaczenia, miłej niedzieli i zostawcie łapkę w górę, jeśli wam się podobało. I śledźcie mnie na Instagramie, bo tam jest coraz więcej ciekawych rzeczy. Na razie.